Mecenasem kanału Retro Siedlce jest firma E I B S A.
Specjalnie dla Państwa stworzyliśmy Retro Siedlce. Chcemy pokazać, jak wyglądało nasze miasto na przestrzeni lat. Zostań mecenasem lub sponsorem kanału i pomóż w pracach nad archiwum. Reklama małpa tv myślnik wschod kropka p l, telefon sześćset dwieście osiemdziesiąt jeden osiemset sześćdziesiąt trzy. Dołącz do naszej społeczności, zasubskrybuj kanał i udostępniaj znajomym.
Wiadomości siedleckie telewizji kablowej Katel. Dzień dobry Państwu. Dzień dobry tym, którzy mimo weekendu pracowali, a byli to przede wszystkim przedstawiciele handlu. Witam tych, którzy odpoczywają i zapraszam na serwis informacyjny. W ostatni piątek, tuż po ósmej rano na ulicy Garwolińskiej za rogatkami miejskimi doszło do napadu na listonosza z urzędu pocztowego numer dwa w Siedlcach. dwudziestotrzyletni doręczyciel Maciej Cze udawał się do swojego rejonu w Żelkowie. Najprawdopodobniej został postrzelony przez dwóch młodych mężczyzn jadących na motocyklu M Z sto dwadzieścia pięć koloru zielonego. Kula uszkodziła organa wewnętrzne jamy brzusznej. Operacja trwała trzy godziny. Dzisiaj, kiedy dzwoniliśmy do szpitala miejskiego, doręczyciel odzyskał już przytomność. Był to już ósmy napad na listonosza na przestrzeni ostatnich kilku lat w Siedlcach. Z informacji uzyskanych dzisiaj od oficera dyżurnego Komendy Wojewódzkiej Policji w Siedlcach wynika, że weekend przebiega w miarę spokojnie. Odnotowano sześć wypadków drogowych, w których jedna osoba zginęła, a osiem zostało rannych. Najtragiczniejszy wypadek wydarzył się w piątek w Zbuczynie, gdzie zginął sześćdziesięcioczteroletni kierowca ciągnika w wyniku kolizji z niemieckim autobusem. W miejscowości Śmide, Świder, gmina Wola Mysłowska, podczas pożaru zginął dwudziestosiedmioletni mężczyzna. Pożar wybuchł, wybuchł w sobotę około godziny dwudziestej. Według oceny Wydziału Rolnictwa i Gospodarki Żywnościowej Urzędu Wojewódzkiego zaawansowanie tegorocznych żniw osiągnęło osiemdziesiąt procent. W tym roku w województwie siedleckim zboże zostanie zebrane z powierzchni dwustu osiemdziesięciu dwóch tysięcy hektarów. Szacunkowe plony wyniosą średnio około dwudziestu czterech i sześć dziesiątych kwintala z hektara i będą wyższe niż w roku ubiegłym o blisko trzy i pięć dziesiątych kwintala. Przeciętne ceny skupu to obecnie trzydzieści dwa złote za kwintal pszenicy i dwadzieścia jeden złotych za kwintal żyta. Żniwa zakończą się najprawdopodobniej w tym tygodniu, a potem już tradycyjne dożynki.
W dniach od szesnastego do osiemnastego sierpnia bieżącego roku w Stoku Lackim pod Siedlcami odbędzie się obóz ekologiczno-szkoleniowy pod hasłem Nowy Dom. Uczestnicy obozu będą mogli zapoznać się z prastarymi, choć zapomnianymi ostatnio technikami budownictwa z gliny, projektowaniem energooszczędnych rozwiązań ogrzewania pomieszczeń, wykorzystując odnawialne źródła energii, a także z alternatywnymi sposobami zaopatrzenia w wodę i oczyszczania ścieków. Podczas obozu przewidziany jest cykl wykładów dotyczących ogólnego i ekologicznego podejścia do spraw mieszkania, ekofilozofii i problemów kultury młodzieżowej. Kolejnych sześciu cudzoziemców mieszkających na terenie Siedleckiego otrzymało obywatelstwo polskie. Uroczystość wręczenia aktów odbyła się w środę w Urzędzie Wojewódzkim w Siedlcach. Prezydent Rzeczypospolitej nadał obywatelstwo polskie dwunastoletniemu Danielowi Terziewowi, synowi Polki i Bułgara, oraz Alinie Wronie, przybyłej do Polski z Litwy, która w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku wyszła za Polaka i zamieszkała w podsiedleckim Grabianowie. Cztery osoby uznane, uznane zostały za obywateli polskich. Tę procedurę można stosować decyzją wojewody. Uznanie za obywatela polskiego przysługuje osobom, które legitymują się co najmniej pięcioletnim stałym pobytem w naszym kraju i potrafią wykazać, że nie posiadają określonego obywatelstwa. Wszyscy uznani za Polaków pochodzą z byłego Z S R R. Po jego rozpadzie nie nabyli obywatelstwa żadnego z nowych państw. Akty uznania za obywateli polskich otrzymały także Lilia Bagińska, Olga Zarzycka i Aleksandra Troicka z Siedlec oraz Irena Prokopowicz z Łukowa. Miejski Ośrodek Kultury w Siedlcach zaprasza w najbliższą niedzielę, dwudziestego sierpnia, na biesiadę teatrów pod niebem, która rozpocznie się o szesnastej w amfiteatrze i na placu z nim sąsiadującym. Moda na teatr uliczny w Polsce trwa już od kilku lat. Różni się on od teatru tradycyjnego. Aktorzy muszą nawiązać kontakt i poprowadzić dialog z przypadkowym przechodniem. Tworzą barwne widowiska łączące w jedno elementy komedii dell'arte, happeningu czy karnawałowych korowodów, do czego ulica nadaje się doskonale. W tym roku w Siedlcach gościć będziemy teatry biorące udział w słynnym festiwalu teatrów ulicznych w Jeleniej Górze. Swoje sztuki zaprezentuje między innymi Teatr Pineska z Poznania. Jego twórcą jest Przemysław Grządziela, solista Polskiego Teatru Tańca, który równolegle do pracy zawodowej przygotowuje spektakle uliczne. Zamysł artystyczny teatru to w dużej mierze improwizacja oparta na współpracy z publicznością. Teatr zaprezentuje dwa spektakle: Pineskologia i Świranizacja.
Wystąpi również Teatr A P. Jego założycielami i aktorami są Andrzej Kozłowski i Piotr Para. Dwaj mimowie byli aktorzy Wrocławskiego Teatru Pantomimy Henryka Tomaszewskiego. Spektakle powstają w oparciu o własne pomysły. Realizowane są dwuosobo-, realizacja dwuosobowa. Teatr A P często łączy swoje spektakle z warsztatami pantomimicznymi. Miejski Ośrodek Kultury w Siedlcach zaprasza wszystkich do współudziału w niepowtarzalnym widowisku. Wstęp bezpłatny dwudziestego sierpnia w najbliższą niedzielę. Co roku na polskich drogach ginie blisko pięć tysięcy osób. Te zdjęcia pochodzą z wypadku, jaki wydarzył się w Podnieśnie na trasie Siedlce-Sokołów. Tym razem obeszło się bez ofiar śmiertelnych. Analiza zdarzeń drogowych świadczy o stałym obniżaniu się dyscypliny uczestników ruchu drogowego. Lekceważone są elementarne zasady i przepisy ruchu, które są głównymi przyczynami powstawania wypadków drogowych, a tym samym pogarszania się stanu bezpieczeństwa i porządku na drogach. Dominują zwłaszcza wykroczenia związane z przekraczaniem dozwolonej prędkości jazdy, nieprawidłowym wyprzedzaniem, nieprzestrzeganiem zasad pierwszeństwa przejazdu, którym często towarzyszy alkohol. Do piętnastego sierpnia przeprowadzone zostaną na drogach województwa siedleckiego wzmożone działania policji drogowej. Policjanci szczególnie zwracać uwagę będą na prędkość poruszających się pojazdów, wyprzedzanie w miejscach zabronionych, stan nietrzeźwości kierujących, niesprawność techniczną pojazdów, zachowania niebezpieczne powodujące zagrożenia w ruchu drogowym. Jednocześnie policja drogowa zawiadamia o utrudnieniach w ruchu na drogach województwa siedleckiego. Zamknięty jest odcinek jezdni ulicy Janowskiej w Siedlcach, wylot w kierunku Łosic, objazd ulicą Starowiejską. Ograniczony jest wjazd pojazdów do dwóch i pół tony masy rzeczywistej na most na rzece Bug w miejscowości Brok na trasie Łochów-Ostrów Mazowiecka. Do końca sierpnia można oglądać w Galerii Akademickiej Siedleckiej W S R P, mieszczącej się w rektoracie uczelni, ciekawą wystawę rysunków i malarstwa Iwony Arcimowicz. Tytuł wystawy to Matematyka a sztuka.
Jutro przypada święto Wojska Polskiego. Rozpocznie je uroczysta msza święta o godzinie dziewiątej w kościele garnizon- garnizonowym, celebrowana przez jego ekscelencję księdza biskupa Jana Mazura. Następnie uroczystości odbędą się na skwerze Niepodległości przed pomnikiem Józefa Piłsudskiego. Wręczone tam zostaną krzyże partyzanckie, krzyże Armii Krajowej. Będzie również apel poległych i salwa honorowa. W stawie Siedleckiego Parku pływa samotny łabędź. Natomiast kilka kilometrów dalej jest prawdziwa enklawa ptactwa wodnego. Mowa tu oczywiście o stawach rybackich, gdzie wspaniałe warunki znalazły dla siebie łabędzie, kaczki i inne ptaki wodne. Stado łabędzi jest dość pokaźne. Po wodach siedleckich stawów pływa ponad pięćdziesiąt dorosłych łabędzi wraz z przychówkiem. Warto zatem wybrać się na krótką wycieczkę, aby przynajmniej przez kilka minut poobcować z tymi wspaniałymi ptakami. Jutro w święto Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny dotrze na Jasną Górę piętnasta piesza pielgrzymka. W tegorocznej jubileuszowej pielgrzymce z diecezji województwa siedleckiego udział wzięło ponad siedem i pół tysiąca pątników, którzy w ten sposób odbyli rekolekcje. Rekolekcje w drodze. Dzisiaj kolejny upalny dzień. Przestrzegamy wszystkich korzystających z uroków lata o zachowaniu szczególnej ostrożności nad wodą. W tym roku, mimo licznych apeli, odnotowaliśmy kolejne ofiary utonięć. Zatem pamiętajmy, że woda to bardzo niebezpieczny żywioł i tylko zachowanie odpowiednich środków ostrożności może zapobiec nieszczęściu. Unikajmy niestrzeżonych kąpielisk, nie wchodźmy do wody będąc pod wpływem alkoholu i po prostu uważajmy. I to, proszę Państwa, wszystko w tych wiadomościach. Do widzenia Państwu.
Mecenasem kanału Retro Siedlce jest firma E I B S A.
Specjalnie dla Państwa stworzyliśmy Retro Siedlce. Chcemy pokazać, jak wyglądało nasze miasto na przestrzeni lat. Zostań mecenasem lub sponsorem kanału i pomóż w pracach nad archiwum. Reklama małpa t v myślnik wschod kropka p l, telefon sześćset dwieście osiemdziesiąt jeden osiemset sześćdziesiąt trzy. Dołącz do naszej społeczności, zasubskrybuj kanał i udostępniaj znajomym.